Sztuczna inteligencja zastąpi lekarzy? To możliwe, bo już dziś diagnozuje A D H D i ma ponad dziewięćdziesiąt procent skuteczności. Naukowcy z Uniwersytetu w Montrealu twierdzą, że znaleźli skuteczny sposób na wykrywanie A D H D. To może być rewolucja. Jak to działa? Siadasz przed ekranem. Na dwieście milisekund, czyli mgnienie oka, pojawia się na nim słowo, ale jest ono zakryte szumem. Pomyśl o tym jak o starym telewizorze, który gubi sygnał i śnieży. Ten śnieg cały czas się zmienia, pulsuje z różnymi częstotliwościami. To test na to, jak Twój mózg radzi sobie z chaosem w czasie rzeczywistym. Sztuczna inteligencja analizuje, w których dokładnie ułamkach sekundy i przy jakich częstotliwościach migotania szumu Twój mózg był w stanie wyłapać informację. Okazuje się, że mózgi osób z A D H D i osób neurotypowych mają zupełnie inny rytm tego przetwarzania. Działają jakby w innym, unikalnym dla siebie tempie. A teraz konkrety, bo liczby nie kłamią. Algorytm wytrenowany na tych wzorcach wykrywał A D H D ze skutecznością dziewięćdziesiąt dwa procent. Najlepsze jednak jest to, że lekarze, aby zdiagnozować chorobę, muszą przeprowadzać szereg badań, ankiet i obserwacji. To czasem trwa tygodniami. Sztuczna inteligencja robi to samo, ale w ciągu kilku minut. Czy to oznacza, że sztuczna inteligencja może kiedyś zastąpić lekarzy? A może Twoim zdaniem w relacjach lekarz-pacjent liczy się coś więcej niż trafna diagnoza? Napisz w komentarzu, co o tym myślisz.